Dzień dobry, dzień dobry. Biuro Podróży Bieszczader wita o poranku. Właśnie patrzyliśmy na skaczącego koziołka, samca sarny. Wiosna to wspaniale kwitnące drzewa. W oddali kościół w Korczynie. Do tej miejscowości przybywamy często na czekoladę do Mirosława Pelczara. Natomiast przybyliśmy tutaj, żeby podziwiać balony nad Krosnem. I zobaczcie jeszcze, w jakiej oto scenerii. Pomiędzy kwitnącą czereśnią. Tak nam się dzisiejszy poranek rozpoczął. Staliśmy przed wschodem słońca, ale dla takich widoków przyznacie, że warto. A tam kolejne baloniki. Niektóre już lądują. Niektórzy się ścigają w górskich balonowych mistrzostwach. Natomiast wiele osób przybyło, żeby po prostu polatać i podziwiać te piękne, piękny krajobraz wiosenny. A wspomniany koziołek, który wam brykał, o zobaczcie, tam teraz biegnie. Szybki jest. Biuro Podróży Bieszczader nakręciło dla was ten film z okolic Krosna, a dokładnie z balonami nad Krosnem. Koniec.